Co?
Kochani.
Gdzieś?
Kochani. No kochani, ale jesteście kochani. <laughs>
No jak zwykle na zakupach.
Gabi, zgadnijcie, gdzie my jesteśmy.
Szwendamy się.
Czy wam to coś mówi? Ten asortyment? Jesteśmy w Action. Jakby mogło nie być.
No jak zwykle, nie? Szwendamy się.
Bo co my, po co przyjechaliśmy?
Dziewczyny, bo dziewczyny chcą tam różne takie świąteczne rzeczy zrobić.
Przyjechaliśmy po modeling, tak zwaną...
Chciałam jeszcze jedno, ale nie ma. Ostatnio wzięliśmy.
Najpierw się zapytałem, bo nie mogłem znaleźć, a to stało przede mną.
Szkoda.
Leżało nasze.
Szkoda.
A ciekawe, po jakiej cenie są te do kominka.
A tam zapachy. Nie ma.
Nie widzę właśnie.
Masz tylko tutaj.
Gdzie indziej chyba nie ma.
To jest tylko to miejsce. Ten Action, powiem ci, że taki malutki jest. Ten nasze jest lepsze.
No jest duży. Albo akcją. Kwestia, jak to tam ktoś mówi.
Nasze jest lepsze.
No to są świece.
Mam jeszcze jakiś zapach do łazienki. Tylko nie wiem, który.
Nie wiesz, który.
Nie, bo te miałam te takie tanie tu i to nic nie daje.
No, tanie, tanie.
To nic nie daje.
Dobra, to my sobie chodzimy dalej. No, ogólnie witamy Was, bo my tak nie z tej strony zaczęliśmy. Chciałem inaczej zacząć, ale jak zwykle plany są planami, a wychodzi inaczej. No i to na razie tyle. No ładnie pachnie. Chociaż czy to trwało będzie.
Nie wiem, ciężko powiedzieć.
A nie ma dużo. O, tu jest białotyna. O, 2,79. Do naszego kominka taki.
A więc ile jeszcze mamy?
A nie, tam jeszcze może być tam.
Nie wiesz ile?
Nie.
Co?
Jest 2,79, nie wiem ile.
Trzeba zobaczyć. Wiem, że my jeszcze za 2 euro kupowaliśmy, nie?
No, euro 99. Albo 1 euro 99 centów. Dobra, Gabi niucha dalej. Dobra, jak coś będzie ciekawego, to wam coś pokażemy. Tu jeszcze mamy ozdoby. Znaczy ozdoby. Takie rzeczy świąteczne. Karuzela za 25. O, takie różne domki świąteczne. Tak przy okazji, jak już tu jestem, to wam pokażę. Tu świąteczne jakieś naklejki. No.
No i Philipsie większy wybór, nie Adam?
O, Philips to już wiesz.
Prawda? Więcej.
O, a tu bombki.
Jakie to malutko jest, bardzo malutko. Te bombki mi się takie przypominają. Takie kiedyś, no takie jeszcze o, takie na choineczkach, tak mi się wydaje.
Te z PRL-u.
Ja też w domu takie miałam różne.
No jest tu aparaty są różne.
No. Znaczy najbardziej to takie mi się kojarzą.
No i cena jest śmieszna w sumie. Jak na bombkę. O, to są ładne.
Od razu takie mi się kojarzą, nie? Tobie też chyba, nie?
No miałem w Warszawie takie.
Ja to szklane chciałabym, to są te wszystkie plastikowe.
Wiecie co? Powiem wam jedno.
Widzisz to? Widzisz to?
Powiem wam... Co? Co nie?
<laughs> Chcesz nagrać?
No! Gabi już się boi. Amelia skąd to dorwała? Z TikToka znowu?
Nie wiem.
Jest taka aplikacja. Szczytuje się kod, ale to tylko niemieckie produkty.
I tu mam 100 na 100, że dobry skład ma ten krem.
I pokazuje 100 na 100 akurat. Właśnie. A na przykład możecie... Co tam chcę wziąć?
Ja wezmę to. Albo to. Zobaczymy.
I to po prostu...
I czasami drogie kosmetyki z takim...
O, i tylko 4 na 100. Widzicie?
A to?
Po prostu kodem kreskowym trzeba wjechać. Ostrość złapie. No 27 na 100.
No, ale ten to dobry jest. Aż w szoku jestem.
Więc Gabi ma taką zabawę, że jak wyszła do DM-u, to zaczęła po wszystkich półkach latać z tym telefonem. Prawda?
<laughs> Tak, to prawda.
Ja mówię, wiecie co, to ja pójdę do domu, za godzinę przyjdę. A jak się ta aplikacja nazywa, to tu pod spodem albo w linku pod filmem napiszę, jak będziecie chcieli. Tylko że to są na niemieckie, na niemieckie produkty, więc nie wiem, czy będzie w Polsce działała.
Nie wiem, nie wiem.
Chyba że jest podobna polska aplikacja.
Szklane, szklane.
Więc fajna zabawa.
Czasami drogie, no naprawdę drogie kosmetyki, a taki skład ma. A czasami tanie. I zobaczcie, 100 na 100. Także jeszcze coś chciałam sprawdzić. Ale to tam. To wszystko już idziemy.
Przyszliśmy, powiem tak, to chyba to jest wszędzie. Poszliśmy po modelinę, a już powoli się zbiera koszyk cały. <laughs> Standard w Action. Witamy już na pokładzie. Lubicie nasze rozmowy, zauważyłem w komentarzach. <laughs> Że sobie gadamy, jedziemy i sobie gadamy. I stwierdziliśmy, jak wyszliśmy z Action, albo Action, jest to jak to tam kto mówi, Uważaj, bo jesteś nagrywana też. <laughs> Gabi była w szoku, że kamera tak łapie.
Już taką objętość ma,
Tak Gabi ziewa.
ale doszliśmy do wniosku, że no, taka pogoda. Doszliśmy do wniosku, że Philips jest lepszy. Ma lepszy asortyment, ciekawszy, ładniejszy i ładniejsze te świąteczne rzeczy są.
Więcej tego jest po prostu.
Więcej, tak, przede wszystkim więcej. Ale te świąteczne rzeczy są tak śliczne i są tak cudne. Jak ostatnio byliśmy w Philipsie, naprawdę mi się podobała ta wysoka, ta... Oj, oj, oj.
To krasnal czy co?
Nie, tam co się... Co mam na parapecie, tam świeczki jest.
Lampion?
O, ten taki lampion, co w środku, ten śnieżek taki sypał. Prześliczny, ale
A, ten biały, 20 euro niecałe.
nie kupiłam ze względu na to, że nie to, że mi się nie podoba, bo był prześliczny, skupiłabym z chęcią, ale dlaczego nie kupiłam? Bo nie mamy gdzie tego trzymać później po świętach. Mamy tak piwnicę zapchaną <laughs> wszystkim, że no nie, no nie weszłoby nawet i dlatego ograniczamy takie duże asortymenty do kupowania. To jedynie jakieś takie mniejsze, nie?
No, mniejsze to ci powiem, to się w kitra gdzieś.
No ale tak mi się podobał ten lampion, że no mówię, kurczę, aż grzech nie brać. <laughs> Ale no niestety musiałam jednak odpuścić, dlatego wzięłam tą świeczkę. Ale wiele, wiele naprawdę rzeczy było przepięknych. Tak samo jak do TK Maxa pojedziemy, nie? To też tyle rzeczy bym miała, z chęcią bym pokupowała.
To!
No ale no nie kupujemy, bo nie mamy naprawdę.
Byśmy musieli mieć jeden duży pokój jako magazyn.
Bo ta piwnica jest tak malutka jest, naprawdę bardzo malutka. Nie są rzeczy, drzwi do środka wchodzą, nie?
Ta, otwierała się do środka.
No.
Ona ile może mieć? Z 3 metry. No może mieć 3 metry wzdłuż, a szerokość może 2 metry. No to pomyślcie sobie, co to za piwnica jest.
A my też tam dużo...
Dobrze, że nie jest jeszcze niska, jest normalna, że tam normalnie stoję.
A my tam z kampingu też dużo rzeczy mamy, kampingowych, to rolki, to łyżwy. I to tak sumaru to wszystko tak się zbiera, później walizki i naprawdę jest tak <laughs> wszystko zapchane.
No. Boks jest przecież.
No i boks, no przede wszystkim.
Tylko że w boksie też tam są śpiwory, no nie? To tam śpiwory, te karimaty.
No i niestety nie można było się skusić na takie rzeczy, ale jeszcze muszę na stół kupić takie dwie takie serwetki z takiego, nie wiem, jak to można powiedzieć, pluszu?
Plusz.
Takie, no może nie wiem, czy to plusz. Na stół, na ten malutki bym chciała jeszcze zakupić, ale nie wiem, może zobaczę w W Wolwordzie albo w Teddy. Ostatnio widziałam.
Ale już nigdzie nie jedziemy, tylko jedziemy do domu.
Nie, dzisiaj nie, dzisiaj nie.
Do domu jedziemy, bo muszę tam jeszcze powykańczać takie niedoróbki.
No bo Adam w kuchni mi nie dokończył, bo
Znaczy nie, ja zrobiłem, tylko chodzi o co chodzi w kuchni.
nie do...
Zmieniliśmy okap, no już tam, ile? Już z pół roku temu chyba.
No co ty?
Jakie ile?
Nie, no z pół roku temu, Adam, o czym ty mówisz? Z 2 miesiące, może 3, 2?
No ile mamy teraz? No to może 3, nie, 2 na pewno nie.
To 3 miesiące temu.
3 miesiące temu. No i, ale ja wcześniej malowałem kuchnię, bo Gabi zażyczyła sobie kuchnię na wiosnę, żeby pomalować.
No, chciałam odświeżyć, bo wiecie, to ten tłuszcz, to wszystko jednak.
A ten ciąg taki jak jest od kapa do sufitu, tu jest inny. Jak zamontowałem, to wyszło niedomalowane.
No i trzeba to dokończyć. I tak Adama już wielokrotnie prosiłam, żeby mi domalował, ale to nigdy czasu nie mam. Mówię, no nie, no dzisiaj musisz mi koniecznie już to zrobić. No i firanki muszę Adam mi ściągnie, popiorę, bo okna mam czyste, bo ostatnio w poniedziałek chyba myłam, miałam wolne.
No.
To tylko zasłonki musi mi pościągać, bo firanek nie mam, nie chcę firanek, w żadnym pokoju nie mam firanek i nie chcę. Dlatego, że kiedyś w dzieciństwie pamiętam, musiałam ściągać z mamą te firanki jeszcze na takie żabki.
Żabki.
O ludzie, to później się kurzyło. No nie, ja sobie obiecałam, że w przyszłości nie będę miała żadnych firanek. Mam tylko rolety. Te rolety wymieniłam na takie u dziewczyn takie ciemniejsze, ze względu na to, że jak owady fruwają, biedronki i zostawiają takie ślady, a na ciemnych nie widać.
No te biedronki.
Tylko jeszcze w dużym pokoju bym chciała wymienić, ale poszukuję takich, które mi się podobają i nie mogę ich znaleźć. <laughs> Zobaczymy.
Masz jakąś wizję.
Znaczy, no pokazywałam ci takie te jedne i zobaczymy, może gdzieś mi się uda je dostać. To wtedy wymieniłabym na nowe, bo są popsute. Ta jedna część jest popsuta, nie do końca mi się opuszcza.
No urwało się ten łańcuszek taki.
No i dlatego tam przydałoby się jednak zmienić.
Dobrze, że przynajmniej wiesz, to nie używamy w sumie tak.
No nie, nie używam, ale czasami...
Bo jak słońce świeci, to my taką markizę sobie kupiliśmy kiedy? Rok temu chyba.
Ale, no ale wiesz, czasem...
Bo tam te słońce tak padało, mamy ten balkon, znaczy te okno, ten pokój tak ustawiony. Co? Co chciałeś powiedzieć?
No nie, słucham cię, co opowiadasz.
A, myślałem, że ci coś przeszkodziłem może.
Nie, nie.
Może coś nie tak powiedziałem.
No ale...
I nie dało się siedzieć w ciągu tam dnia, tam od południa, nie wiem.
Żeby coś obejrzeć, nie?
Akurat jak słońce tak prostopadle padało w okno.
Ale taka roleta, która też funkcjonuje, to też czasami fajnie takie opuścić nawet, nie? Jak coś tam potrzeba. A tak to jednak no nie można.
Znaczy od słońca nawet, jak żeby na balkonie sobie posiedzieć, nie da się, bo kurczę tak gorąco jest na balkonie, że...
Oj.
Nie, no fajnie, fajnie. To są fajne te markizy, te rolety, bo to są bez ingerencji wiercenia w ścianę, czy tam do sąsiada w balkon. Po prostu są teleskopy.
No nie uszkadza się.
Nie, nie. No wiadomo, no jaka jakość, taka jakość, ale wystarczająco.
Ale wystarczająco są. Po co mi tam drogie kupować, inwestować, jak działa, działa, chroni od słońca, chroni. Także ja uważam, że nie ma co przepłacać. A jak nie daj Boże się zepsuje, to wymienię, nie będzie mi szkoda, wymienię sobie ponownie na takie same, bo w sumie sprawdzają się nam.
Nie będzie szkoda. No, sprawdza się ta markiza.
Nie ma co wydawać na droższe, ja tak, tego jestem zdania i wolę sobie na coś innego przeznaczyć.
No.
<laughs> Ale działa, bo działa rok, nic się nie popsuło. Nawet jak był wiatr, to też nic tam nie... A i tak staramy się to jednak ściągać, jak gdzieś wychodzimy, zwijać, jak wychodzimy gdzieś, tylko jedynie jak siedzimy w domu, to przecież widać, jak pogoda się zmienia raptownie, to wtedy się podciąga to.
Nie. Zwijać.
A tak to przecież nie zostawiamy tego, jak wychodzimy z domu, bo to różnie bywa, ale podróżnie różnie z tą pogodą bywa.
Nie. Nie, no szkoda, ten materiał, tak, wyrwać, połamie, to przecież to nie jest jakieś tam ogólnie masywne, to nie są te takie markizy, co faktycznie się tam przykręca do sufitu, tak można powiedzieć. Do balkonu wyżej, o, może tak. No co?
No i to tak.
Dobra, bo znów będzie, kurczę, 20 minut nagrane.
Dziewczyny pewnie będą dzisiaj baslować. Waneska dzisiaj zadowolona, bo <laughs> wczoraj położyła na parapet te wyklejane dla Mikołaja.
No wczoraj, no.
Ja już dzisiaj rano przypomniałam sobie, to zaraz szybko schowałam. I mam gdzieś taką teczkę, gdzie tam zbieram właśnie te wszystkie te rzeczy, jakieś rysunki takie, albo takie kartki świąteczne.
To jest kartoteka do Mikołaja, tak?
<laughs> Albo jak dziewczyny piszą jakieś nam takie karty urodzinowe, to też pamiątki, tak, takie pamiątki zostawiam.
No, pamiątka jest. Ty piszesz w ogóle daty, kiedy to było?
Tak, piszę.
No.
Może nie we wszystkich jest, ale staram się w większości jest. Nawet jak rysunek mi rysuje, to też mówię, Waneska, napisz, ile miałaś lat, tak mniej więcej, żeby później wiedzieć, bo tak to później ciężko jest określić. I od razu Adam mi podpowiedział, żebym tam coś słodkiego położyła. Się pyta, czy mam kinder. Ja mówię, no nie mam kinder, nie.
No właśnie, szkoda, że kinderku nie było.
Dzień wcześniej mogłabym kupić, ale przypomniałam sobie, że miałam takie cukierki, nie wiem, tak jak M&M'sy, takie groszki, tylko nie to inne, to jest inna jakby marka. To zaraz jej tam położyłam. Waneska przeszczęśliwa, ojejku, jaka zadowolona, że pierwszy raz coś Mikołaj jej zostawił, no.
Zostawił.
<laughs> O ludzie, jestem ciekawa, czy coś powie ej, na ten temat, jak przyjdziemy. Może Adam coś nagra. Mówi, no tak, wróżka zębuszka zostawia. <laughs> No bo to w sumie pierwszy raz takie, to ty w sumie mi podpowiedziałeś.
No. No bo tak miło, wiesz.
No póki co wierzę. Jestem ciekawa w tym roku, czy Waneska pozna Adama, bo w którymś roku do mnie takie pytanie zadała. Mamo, a czemu ten Mikołaj miał takie buty jak tata? <laughs> Ja mówię, wiesz, ten Mikołaj, nie tylko tata ma takie buty, bo wiele, wiele osób ma takie buty, więc może i Mikołaj akurat takie miał.
Po prostu promocja była w sklepie i wszyscy kupowali takie same buty.
<laughs> I Adam teraz ma takie z piwnicy przeznaczone buty, gdzie tylko w takich butach chodzi.
No, nie wychodzę w ogóle i nie pokazuję nawet Vanessy.
Nie, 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 nie.
No jak zgadnie w końcu, ale
I tak czekamy, i tak czekam.
w którym roku, ta, w okresie czy w roku.
Okresie mamy, no. Bo dziewczyny nie pamiętam, ale one jakoś szybciej chyba poznały, że to ty jesteś.
Tak.
Jedynie Waneskę to zastanawia cały czas, dlaczego taty nie ma jakiś święty Mikołaj, czemu tata tak znika?
No kurczę, sąsiad mnie woła, bo zawsze trzeba pomagać, trzeba.
A ja cały czas mówię, że sąsiad woła, że potrzebuje pomocy. Ja do niej mówię, wiesz, no trzeba pomagać, ten pan jest inwalidą, na wózku, więc potrzebuje pomocy. A ten pan no nie wie, że akurat tak, ten pan nie obchodzi takich świąt. <laughs> I akurat tego dnia i tego momentu.
No, są takie jaja, za przeproszeniem tak powiem, ale jest ubaw, jest ubaw.
<laughs> Ojejku, no dopóki co, to jeszcze tak udaje nam się troszkę ją.
Albo jestem dobry aktor może.
<laughs>
Bo gdybym był do kitu, to już by może dawno mnie rozszyfrowało.
Dlatego ostatnio w tamtym roku dokupiliśmy okulary,
No już zmienić, zmienić.
żeby to twarz jednak zmienić, bo po oczach już by mogła poznać <laughs> i brodę.
Tylko że teraz też już noszę okulary do czytania, więc...
No, a Adam jak okulary założy, to Adam mówi, no teraz to wyglądasz jak taki dziadek. <laughs> Ale dosłownie, ojejku, jak od razu mi się kojarzy w okularkach tak taki dziadek, jeszcze gazetka, <laughs> fotel bujany.
Dobra. Dobra, ja to usunę. Dobrze, że ja montuję te vlogi, to ja usunę to, co powiedziałaś.
<laughs> Oj, nie.
Dziadek.
No co, no tak jest.
Ty, babcia.
<laughs>
Kurczę. Jeszcze wnuka nie mamy, to nie jesteśmy dziadkiem ani babcią. Od tego trzeba zacząć. Jak będą wnuki, to będziemy...
Ale kiedyś, jak pamiętam, jak już moja mama miała tam powyżej chyba 40, ja pamiętam, patrzyłam się na mamę i Boże, jaka mama już stara, mówię, czy ja kiedyś tak będę? Tak. No i nawet nie wiem kiedy i człowiek, no i tak patrzę, mówię, bo nie, ale to zleciało strasznie.
A już prawie masz 50. Stara jesteś?
Mówię, no i teraz ostatnio z dziewczynami rozmawiałam. Mówię, no dziewczyny, bo też właśnie mówię, że tak bardzo czas też szybko leci. Mówię, ja tak samo miałam, jak byłam mniejsza, a czy mniejsza, no już młodsza, nie wiem ile tam miałam, z 18 czy 19, już taka starsza dziewczynka.
Młodsza. No mniejsza to nie, no młodsza. No i będę musiał znów podzielić dzisiejszy vlog na dwa vlogi. Tak jak wczoraj. Tak?
No dzisiaj dziewczyny dzisiaj nie wiem, czy będą chciały bastlować z tej ciastoliny. No zobaczymy, co dzisiaj zaplanują.
Ja dzisiaj miałem nagrać moją poranną rutynę, ale...
No właśnie, pytałam się ciebie, nagrałam ci się.
No ja dzisiaj nagrałem. A ja dzisiaj nagrałem, a ty nie odsłuchałaś.
A, ja nie odsłuchałam, nie miałam rano za bardzo czasu.
No. A ja po prostu... Bo ja już tam jak przedtem już vlog mi się ładował, żeby był dzisiaj na rano. Znaczy na rano, no na rano, na 11 mniej więcej.
I drugi, żeby się ładował. A kamerę położyłem tam na tym stole w dużym pokoju, a tam ciemno, bo Gabi spała. Ja dopiero jak tam już załatwiłem to, co miałem tam połączyć, żeby tam się ładowało dalej,
Przypomniało ci się.
to już mi się przypomniało, ale ja już nie będę włączał, jak już idę do domu, no. Znaczy do pracy idę.
Na pracę. No ja dzisiaj nie nagrywałam.
O, nauka jazdy.
O, zgasło mu. Ja dzisiaj nie nagrywałam, mówię, znów to samo będę nagrywała.
Kangurki.
No nie stresuj.
To jest nauka jazdy. Tam nie ten golf, tylko z przodu jedzie. No niestety. Początki nauki jazdy. No widzę, że to chyba jakaś pierwsza, druga lekcja chyba, bo...
A ja dzisiaj też nie nagrywałam, mówię, bo znów to samo będę nagrywała, więc...
No nie, no chyba bez sensu nagrywać w sumie cały czas to samo.
Mówię, jakby coś się działo, to bym...
Okej, no to są vlogi codzienne, ale to w sumie te vlogi codzienne będą do końca listopada, tak robimy? Czy jak to? Czy jakiś...
Nie wiem, zobaczymy, czy tylko do niedzieli, czy dalej będziemy, zrobimy pauzę tydzień i później tylko vlogmasy. Nie wiem, zobaczymy, jak to nam to czas pozwoli, bo to jednak czas też pochłania takie nagrywanie.
No, trzeba się też do vlogmasu przygotować.
Zobaczymy. A czy wiem, czy przygotować, z czym przygotować? Masz kalendarze i co będziesz szykował?
No, scenariusz trzeba jakiś napisać, <laughs> który piszemy na bieżąco.
No i nic. <laughs> Ja nie wiem, co szykować. Co to szykowanie do vlogmasów? Kalendarze są i nic więcej. Później się siada, otwiera. Co tam szykować wielce? <laughs> Jakieś na głowę mamy ubrania jeszcze z tamtego roku musimy poprzynosić.
Seen a lot of change, been through a lot of
I co tam? Będziemy nagrywać pewnie na bieżąco.
No jest, dobra.
some things are not the same as they were a year ago.
Kochani, to pojawiamy się już w domu.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never.